A gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? O ludzie. Dobra widzowie. Cześć, siemano widzowie, ja jestem Dienek, no i dzisiaj nie dziwny odcinek. W tamtym odcinku gdzieś byliśmy i zabrała nas chyba karetka.
Witaj. Chciałeś jest?
Tak, obudziłem się. Kim jesteś?
Mówisz umie? Zgadza się?
Kim jesteś? Kim jesteś?
Ja, Luka Kowas, Detective Unit, Policjant. Proszę zobaczyć plakietkę.
No prawda, prawda.
Znajdujesz się w moim detektywistycznym biurze.
No dobrze, dobrze.
Zostałem przydzielony do sprawy wybuchu w salonie. Zebrałem wszystkie nagrania, wszystko oraz cały dźwięk. To była napaść oraz no, już wszystko, znaczy dużo rzeczy wiem. Powinieneś już być w dobrym stanie. Na początku byłeś w szpitalu i pewno miałeś dużo szczęścia, że przeżyłeś. Znaczy, że nie przeżyłeś, tylko że nie masz złamanej nogi.
No właśnie widzę, że jestem cały. Ten baran mnie przyjechał.
Dobrze się czujesz? Dobra, słuchaj. Będę musiał zrobić zeznania.
No dobra, dobra. No to ja panu powiem, że tak. Byłem sobie w salonie. Jak to dzień jak dzień.
O, dobra.
No i przychodzi taki pijak, menel chyba. No i on mówi ręce do góry, ręce do góry i groził mi bronią palną. No i co? Później podpalił cały ten salon oraz mój samochód, więc no nie jest fajnie.
Dobra, dobra. Słuchaj, ja to wszystko widziałem, ale no, ja pierwszy raz go widziałem na oczy, tak?
Nie, już na cayoperico. I też nam groził. Porwał nas, ale uciekliśmy mu.
Kiedy to w CS nie bija?
Nie wiem, chyba 3 dni temu?
3 dni temu. I jak to, opisz tę sytuację, jak go spotkaliście.
No tak. Byłem ze swoim szefem przełożonym od tego salonu. No i właśnie...
Ale właśnie się trochę źle czuję.
No właśnie chyba tak, bo mówiłem.
Spokojnie. Chcesz szklankę wody?
No chętnie, chętnie.
Dobrze, ja...
Dobra widzowie, ja tu nie wiem, co się dzieje. Dziękuję.
Proszę.
No dobrze, już wypiłem. Dobrze, proszę pana, no to było to tak. Byłem na cayoperico wraz z moim szefem.
A no, to wiem,
No i później po prostu krzyczał do nas, chodź tu, podejdź i groził nam bronią. No i po prostu porwał nas tak jakby, jeździł tam. Później mu uciekliśmy oczywiście i pojechaliśmy do willi, którą wynajął szef.
rozumiem. Jak się zlokalizował?
Przez telefon, bo zabrał mi telefon i później jakoś mnie dziwnie zlokalizował. Przez jakichś informatyków, bo im też groziły, że ich pozabija.
Nie, nie wiem, pewnie dał z 3 złote jakimś studentom. 3 dolary w sensie to nie ta waluta.
No.
Dobra, słuchaj, z tego co wiem, ostatnio, słuchaj, strzelał on dwurówką, wiesz, to jest specjalny strzelba.
No tak, tak.
Analizowałem wszystkie strzały, już tam z tego co zbadałem, przeanalizowałem skody, tam przyjdzie jakieś odszkodowanie do ciebie za wszystko. I ale to nie teraz, na razie musimy go odnaleźć oraz jego współpracowników, bo
No. Za samochód też przyjdzie i tam że byłem w szpitalu.
tak, Pieniądze ze sobą.
No dobra, dobra. Dobra, widzowie, jest!
W ciągu, bo ciebie nie było cię przez 3 dni. W ciągu tych 3 dni doszło do wielu bardzo podobnych zabójstw podobną bronią przez różnych ludzi. Ludzie ci zawsze chcieli coś w Wietnamie, odjeżdżali.
No.
Przeanalizowałem cały monitoring, cały monitoring miejski oraz przeanalizowałem numery seryjne, znaczy przeanalizowałem tego. No właśnie numery seryjne sprawdziłem po tych nabojach i tak dalej. Te dwururki są sprowadzane prosto z Holandii.
No dobrze, dobrze.
Sprowadza je ponoć jakiś starszy człowiek. Starszy człowiek ponoć jakiś je sprowadza, który działa no, na lewo, nielegalnie. Dlatego ponoć
Aha, no dobrze, dobrze.
dają oni haraczu. Ty miałeś jeszcze, ten Alfred do ciebie dzwonił po tym jednym dniu, zanim przyszedłeś?
Nie, właśnie nie dzwonił. A ile leżałem w szpitalu?
Jest dwa, nie, nie.
3 dni?
Krótko strasznie, nie wiem. Dobrze, proszę tutaj w tablecie zobaczyć to, co na razie mamy. I w sumie pan chyba na razie najlepiej będzie, żeby pan, jeżeli nie, to jest w stanie zapewnić panu noc.
No. Aha, no dobrze.
No to jedzie pan?
Jadę, jadę.
Dobrze. Mam już jedną poszlakę, analizując ślady opon. Niestety nie znam się na tym, ale wiadomo, że tutaj wiele ludzi przy tym działa w tej sprawie.
No dobrze, dobrze, dobrze.
To ślady opon, jest do tego, to autem, które uciekli oraz gdzie auto, którym uciekli, zostało utopione.
Aha.
A stajka ta często przebywa w klubie nocnym, znaczy w okolicach klubu nocnego, czy stajka. Ludzie, ten handlarz ma swoich ludzi koło klubu nocnego.
No dobrze, dobrze. No to pojedźmy tam.
Tam ponoć zaczynał, właśnie wiem, tylko zachowaj wszelką ostrożność, słuchaj. Ja wychodzę rozmawiać, ty nie wychodź z auta. Auto powinno być bezpieczne.
No dobra. Dobra, widzowie, zostawcie łapę w górę oraz suba dzwonem, bo nie wiadomo, co się dzieje.
Masz licencję na broń?
Widzowie. Nie, nie mam.
Nie masz? A strzelałeś kiedyś z broni?
No kiedyś strzelałem.
Dobra, to lepiej, żeby... Dobra, słuchaj, to masz pałkę policyjną, podaję ci. Masz pałkę policyjną.
No, no, no.
Jeżeli to stało, nie wychodź, to tak bardziej dla twojego bezpieczeństwa, bo trafiłeś na chyba bardzo, bardzo niebezpiecznych ludzi.
No dobra.
Paradoksalnie.
Dobra, dobra.
Trzeba będzie pokrążyć gdzieś tutaj, lubią być właśnie w okolicach tego klubu nocnego i gangów.
No dobrze.
Klubu nocnego i gangów.
Dobrze, dobrze.
I G Street. Dobra, nie ma, to jadę pod klub. Zaraz tu w prawo jest? Nie, w lewo. Nie.
No teraz jedzie pan prosto.
O, jak? Proście? A, faktycznie, dobra. Pierwsze co, to czekaj tutaj, ja wezmę monitoring. Wezmę monitoring z wanilii.
No dobrze, dobrze.
Aby sprawdzić to tutaj, kto, gdzie i jak był.
No dobrze, to idzie tam pan.
Wszystko jest sprawdzione. Przybył tutaj niejaki Hank Hansen.
No, dobrze, dobrze.
Może być Hank Hansen.
Gansym? Hansyn, no. Dobra, dobra widzowie, to jakiś Hansyn jest. To on tam stoi?
Teraz uważaj i nie wychodź.
No dobra, dobra.
Dzień dobry. To ty jesteś Hank?
Czego? A kto pyta?
No, ja jestem Mina. Benjamina Fortiego. Broń mam kupić. Broń mam kupić.
Zaraz sprawdzę, czekaj.
Dobra, mam broń kupić. No ten taki... Te broń, co z Holandii sprowadzasz.
Dobra, widzowie, co się tu odwala? Nie wierzę, co się dzieje.
No mam cię na liście.
No dobra, to słuchaj. Oczywiście wszystko jest bez numerów seryjnych i na lewo. Znaczy w sensie z Holandii bez numerów seryjnych. Nie będzie żadnego problemu.
No nie, ale czemu masz plakietkę IAA?
Jej.
No.
Dlatego, żeby zmylić kogoś. Słuchaj, jakby wiesz, pracuję w wielu miejscach, znaczy pracuję, Boże. Muszę robić pozory.
Aha, okej.
Po prostu mam to jest sztuczne, bo miałam taką akcję, a nawet nie powinienem z tego mówić. No, chciałam zabić jednego człowieka.
Dobra widzowie, wy ich tam słuchajcie. Ale co się odwala?
Okej.
Co się odwala, widzowie?
Dobra, słuchaj, gdzie jest broń?
Widzowie, co jest?
No tam, patrz.
No to przynieś ją! Przecież ja jestem klientem.
No to idę.
I to idź.
Dobra, oni sobie tam poszli. To po tą broń niby. Zapewne będę musiał dla niego dużo zapłacić za to wszystko, co on mówi, zapewne. No, mamy ponad 40 tysięcy na koncie.
Dobra, faktycznie, wszystko się zgadza. Dawaj torby.
Wiesz.
I właśnie dziś bym chciał kupić, ale chyba się nie uda w tym odcinku kupić motoru i czegoś jeszcze.
Dobra, wrzucam tutaj. A pieniądze zaraz już ci dam.
No i jak tam?
A patrz, pieniądze mam.
Dobra, dobra.
Ile to wyszło?
To daj.
Ile to wyszło?
20 tysięcy.
Kim jest kurwa Alfred?
O!
Kim jest Alfred? Kim jest Alfred?
Moim szefem, wal się.
Dobra, ścinamy pościg. 076 nam pościg za poszukiwaniem Hankiem Hausonem handel z pościg zaczyna się koło wanilii.
Dobra, to włącz może bomby.
Was nie włączam. On, po prawo?
Chyba nam zwiało.
Nie.
To wojsko jest!
Miał przybity golf z przybitym nie mógł jest. Dobre, radio. Poszukiwany golf, kobieta została posłana. More, nie ma przebite opony, podkreślam. Jeżeli ktoś będzie jakąś informację, należy mi ją dać. Dobra, faktycznie gdzieś pojechał, ale daleko raczej nie zajedzie.
Czyli co, jakby już tam mamy go prawie, że?
No, tak naprawdę tak, mam pracy. Teraz wystarczy tylko tego człowieka wsadzić, no właśnie. Zatrzymaj się! Zaczynam pościg! Cofaj, nawet nie próbuj uciekać! Zatrzymaj się! Mam pozwolenie na manewr Pietr. Co jest?
O cholera.
Zatrzymaj się, powiedziałem! Nie masz już żadnych szans, mam na ciebie wszystkie dowody. Stój!
No to chyba nam już uciekł.
Nie ucieknę.
Dobra widzowie, nie, dobra.
Zatrzymaj się! Mam na wszystkie dowody.
To chyba cięć w tym odcinku po prostu nie będzie.
Teraz i tak pójdziesz siedzieć. I mam ci jeszcze dopisać brawurowo jazdy. Dion. Nie mógł tak uciec.
Miał dobrą furę, więc widać, że jakoś
No.
podrasowana trochę.
Znany golf? Jakim cudem mój dos nie był go w stanie dogonić?
No ja właśnie też nie wiem, dlaczego Dodge nie może dogonić takiej fury.
Pierdolę. No to niedobrze. Dobra, słuchaj. Trzeba wrócić do bazy. Po tym wszystkim. Ponoć mam jakieś info, trzeba będzie... Oj, słuchaj, ale wiem, gdzie teraz dzięki temu wszystkiemu zdobyłem informację, da się to ułożyć w kupę, gdzie oni mają przesył broni, po prostu gdzie dostawają broń.
Aha. No, dobra.
Ponoć tutaj około 24 ma być dostawa w dokach Backstars. Ma tam być ponoć jakaś furgonetka, która będzie przejeżdżać z bronią. I tą furgonetką będzie kierował jakiś człowiek Alfreda.
Dobra.
Albo ten sam Hank.
Co? No to może teraz zmienimy na jakąś inną furę, bo już wiedzą, że my jesteśmy w tym Dodge'u.
No, dałoby się. By się. No coś szybszego i lepszego, tylko że
No No. No dobra, no.
nie wiem, czy coś takiego mam. Dobra, słuchaj, fajnie by było, jakby założył jakąś maskę na łeb.
No, coś tam znajdzie się chyba u ciebie.
W dale
No to dawaj zajedź do jakiegoś sklepu z ciukami używanymi, to coś tam kupię.
Nie, w drosy mam.
No dobra.
O, który nam uciekł, no pięknie, pięknie na przejazdy. Posługiwania. Wymiana, on ma być ponad uzbrojony.
No dobra, no dobra widzowie, my się widzimy, jak już zmienię strój, wszystko.
Trochę mnie w tym.
No co tam?
Słuchaj, dobra, to trzeba do Backstairs.
No dobra.
Który? Dobra, chyba wiem, gdzie to jest. Z tego co pamiętam. Dobra, tylko jedna jest bardzo rzecz ważna. Czemu oni biorą haracz od takich cel? Muszą mieć w tym jakiś cel. W sensie po prostu chcą zarobić na siebie, czy...
Muszę być jakąś większą organizacją.
Właśnie dokładnie coś takiego mi chodzi, że większa organizacja przestępcza, która udaje może, a dostał tacy głupi i serio, ale to większą organizację przestępczą, bo ich działania są bardzo skoordynowane oraz zgrane.
No właśnie widać. Po ich zachowaniu, a patrz, co robią. Handlują bronią.
Nie spodziewałem się od nich aż takiej pory. Czekaj chwilę.
No dobra. Dobra widzowie, zostawcie łapę w górę. Znowu ja to mówię, no ale... No w ogóle... Od kiedy jesteś już w Los Santos? Bo po akcencie nie jesteś...
Nie, ja jestem z wschodu.
Aha, dobra.
Ja jestem z Rumunii.
No dobra, dobra. Ja tutaj w Ameryce z Sandy.
24 godzina. Uff, mało jest.
No i ta mgła.
Ja muszę sobie sami poradzić. Słuchaj, jeżeli teraz ich nie złapiemy, to muszę zrobić coś. To zobaczysz, ale będziesz musiał o tym zapomnieć, dobra?
No. No dobra, nic nikomu nie powiem.
Chyba że teraz się uda, chyba że teraz złapiemy tego. To wtedy zostanie odkochane.
No dobra, dobra. Dobra widzowie, to się widzimy, jak już dojedziemy na miejsce.
Dobra, to są ci. Na pewno. Za białą furgonetką zawsze jest.
Jak ty jeździsz?
Nie, teraz się na nich wkurzyłem.
Dobra widzowie, jest pościg. Co jest do cholery? <laughs> Jakie światła ma?
No debil.
Dobra, a tak jakby z ceną to ile? Za taką usługę?
Nie? Za jaką usługę?
No za tą usługę. U ciebie.
No, to jest od państwa. Spokojnie, zaraz to jest od państwa, ja jestem wyznaczony, ale słuchaj. Stój!
Dobra widzowie, ja chyba mam zostać. Albo dobra, idę z nimi.
Stój!
Nie, Luka! Luka, nie! O, uciekam, uciekam. O. Co jest widzowie, co jest, co jest? Nie! Nie, spierdzielam. Uciekam widzowie, co jest? Nie, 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 ja tam się nie wracam, nie, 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 nie ma żadnej opcji. On mnie ściga, nie, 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 widzowie, nie.
Dobra, dobra, nie, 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 nie.
Uciekł, uciekł nam. Znowu.
Tyłem jadę, nie? Au! A widzowie nie. Widzowie, jakby już minęły 3 dni od tej sprawy całej, no i właśnie sobie nocujemy tutaj w Darny Brosie. Nie przyjeżdża do nas Luka tutaj, nie chcę zamieszania wprowadzać, no ale się umówiłem z kimś od FIB, no i zaraz tu powinien przyjechać. No, halo, to ty Luka?
Jadę auto FIB. Ja.
Ludzie, dawno cię nie było.
No, spokojnie. Słuchaj, okazało się, że ma 8 pionków. Wszystko załatwiłem. Został teraz tylko cały Hank.
Ale jak ty przeżyłeś w ogóle?
Jestem z Hankiem, no musiałem się, żeby nie wiedział, że to ja wiem. Z Hankiem jestem umówiony na spotkanie. Z Hankiem jestem umówiony na spotkanie na molo.
Widzowie.
Wiesz, co chodzi, nie? Że na molo, że on ma tam mieć wtykę w FBI, a tak naprawdę dostanie.
Nie
No ja jeszcze z nim poradzę. Nie wiem, czy chcesz to widzieć, ale jeżeli chcesz, to będziesz widział. Polecimy helikopterem.
Ty, Luka.
Nie. Ty.
W ogóle o co tu chodzi w tym wszystkim?
Nie, słuchaj, zaraz ci wytłumaczę. Teraz w sumie. Zatrzymajmy się na chwilę.
No dobra.
Słuchaj, było on ma 8 pionków. Wkurzyłem się, zawaliłem 7 pionków. No i dostał ten Hank. Jest teraz wkurzony, myślę, że to posprzątnie. No i to może, może nie. To z nim tam porobimy i on jest umówiony z gościem z FBI, skorumpowanym gościem, którego wsadziłem do paki, znaczy którego wymyśliłem. No i gość skorumpowany z FBI ma pomóc, aby się mnie pozbyć. Na akurat potem skorumpowanym gościem będę ja. No a ja za to pomogę lossantos pozbyć się problemu, jaki ma.
Aha. No dobra, dobra.
Rozumiesz? Dobra.
No to jedźmy na miejsce spotkania po prostu.
Dobra, udawaj, że nie ma. Patryk.
Dobra, dobra widzowie, tutaj pisaliście w komentarzach, żebym robił dłuższe odcinki, to proszę bardzo, <laughs> macie długi odcinek.
Jadę.
Nie.
Ucieka!
Dobra, widzowie, już nie będę mówił, żebyście zostawiali łapę w górę. Ale zostawcie. O nie, przejechałeś go! Ło!
Ja wstij.
Dobra, widzowie, dobra.
Powiedziałem stój. Żyjesz?
O, żyję.
No dawaj. Żyjesz?
Żyję.
Może ci pomogę.
O, o, o.
Ja pierdolę, ty odwalasz, wiesz?
Nic nie, powiem ci wszystko o nim. O.
Nie powiesz. Teraz już jest za późno.
Nie.
I to.
Nie, nie podpalaj go, możemy wyciągnąć z niego przecież te. Nie podpalaj go.
Nie wiem, co ty robisz? No spróbuj, dobra, nie bij się z nim. Stój. Strzelam mu w nogę. Dobra, chodź ze mną, biorę cię na barana.
Nie mam nic przy sobie.
A, właśnie.
Nie pamiętasz, jakie były warunki?
Nic pod barierki. Barierki. Dobra, chodź.
Do samochodu właśnie. Nie uciekaj,
To jest wart. Siadaj. Nie masz jak kierować. Co ty próbujesz? Dobra. Zakuwam cię. Dziękuję cię. No nic nie masz przy sobie. Ładnie, ładnie. Otwieram ci drzwi. Otworzyłem ci drzwi. Siadaj.
Powiem wam wszystko, jak mi zaoszczędzicie.
Dobra.
Dobra, gdzie jedziemy?
Powiedz całą prawdę. Mów prawdę.
Sprzedawaliśmy narkotyki.
Coś więcej, a te zabójstwa?
To nie my, inni tacy.
No dobra. No to idź wolno, niech ci będzie. I tak nic na ciebie nie mam. Żegnaj.
Zabij go, proszę cię. Zabijesz go teraz?
Tyle. I przyjacielu, gdzie się chowasz? Gdzie się chowasz? Z tymi zakutymi rączkami co zrobisz? Z tymi zakutymi rączkami co zrobisz? No spróbuj odpalić auto.
Masz zakute ręce.
Zakute ręce ma, stoi brawo. Oj, koleżka. Wysiadaj, powiedziałam, że mnie teraz kurwiesz. Powiedziałam, wysiadaj. Powiedziałam, wysiadaj! Czekaj. Okej. Koleżka chce się inaczej bawić? To niech się bawi inaczej. Dobra. Wysiądź z auta.
Ej, Luka, Luka, tu leży, tu leży. Luka, patrzę.
Widzę. Nie zdąży wysiąść z auta. O, za kundełaty. Witaj, kundy. Słuchaj.
Chciałeś kiedyś z metalowego kija. Chciałbyś? Dobra, po pierwsze, to gratuluję ci, bo to auto było sprowadzane przez was.
O, sorry, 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 Luka.
Ja je tylko musiałam lekko przerobić. I tak poza tym w tym aucie były wasze wszystkie dostawy broni, geniuszu. Co teraz? Może w końcu powiesz prawdę? Albo w sumie dobra. Biorę cię na barana.
Dobra, widzowie, nie, co tu się odwala?
Dobra. Biorę cię na...
Ale i tak nie został nikt poza moim szefem i mną.
Luka Gigachat, piszcie w komentarzach.
Co? Co tam piszesz?
Piszcie w
Może
Tak
komentarzach, że Luka
włożyć...
zostałem tylko ja i mój szef.
Gigachat jest.
No wiem, to może...
Poza tym i tak pieprzył ten interes.
Dobra, wiesz, możesz zamknąć mordę.
A może ci wlać trochę benzyny do mordy.
Mało było z tego kasy. Nie trzeba.
Lubisz to, co nie?
Nie.
Dobra. Wiesz co, ja go dam tutaj.
Poczekaj, poczekaj, niech nie wchodzi na razie, poczekaj, poczekaj.
Nie, ja go tutaj i przywiążę go, żeby nie mógł spaść.
Odwróć się do mnie.
Przywiążę go kajdankiem.
O. A.
A, i dobra, dobra. Potem, spokojnie, potem go będziesz...
Przywiąż go, bo mnie już denerwuje.
O.
Kurwa mordę, nie rozumiesz? Dobra, przywiązałem ci nogę do tego i wsiadaj. Przywiązałem ci nogę.
Nie tu, baranie.
Nie, z przodu masz przywiązaną. O siebie. Dobry. Leciałeś kiedyś samolotem, a ty helikopterem?
Nieraz. Nieraz były zrzuty broni. <laughs> Czyli rozumiem, że i tak wszystko o mnie wiesz. O.
Spokojnie.
O nie. Spadamy?
Czy latać nie umiesz? Pali się silnik, za 3 minuty spadniemy.
Nic nie spadamy, spokojnie.
Za 3 minuty spadniemy.
A bo ty wiesz, tylko wiesz na kradnięciu.
<laughs> Nawet mądry jesteś. <laughs> Jak na tak miernego mechanika.
Skąd ty wiesz, że jestem mechanikiem niby?
<laughs> Dużo o tobie wiem. <laughs>
Co mnie wiesz takiego jeszcze? Jak taki ty mądry.
Pochodzisz z Sandy. Twoim pracodawcą jest twój kolega, Dwayne, który zajmuje się swoimi interesami. Coś jeszcze chcesz wiedzieć?
Jakimi interesami się zajmuje, bo on nic mi nie mówi.
No wiesz, no takimi, jak robią podobnymi do nas.
Oho. Dobra, będę musiał z Dwaynem porozmawiać, widzowie.
Nieraz nam pomagał. Z tego co wiem, od szefa.
Aha.
Wiesz, też masz dużo z nim do pogadania.
Dobra, zamknij mordę psie, bo wysadzę cię razem z tym helikopterem.
Najwięcej mam z tobą do pogadania.
Wysiadaj, psie, wysiadaj.
A może mi odczepisz, idioto?
O, dobra, wiesz co, w sumie rację, może odsypię ci nóżkę.
Ja już mu odczepiłem.
To co ty na to?
Tylko spróbuj.
Ej, za wolno działasz. Dobra, idziesz do przodu, idziesz.
Za mną.
Powoli, bez żadnych sztuczek, nie masz żadnej broni. Nie masz żadnej drogi ucieczki.
No nie mam, idioto.
Helikopter jest zamknięty.
Szukaj.
Ej.
I tak bym nie wyleciał.
Odejdź mi Odejdź od niego, odejdź od niego, odejdź od niego, Johnny, to się dziecko anty. Chodź tu, chodź tu. Powiedziałam wchódź. Powiedziałam wchódź!
O!
Idziesz! Nie tędy!
Stój, wyskoczę! Aaaa!
O, sorry, sorry, to ty. Gdzie on jest? Skoczył?
Tył?
Skoczył.
Sprawdzę to.